Agnieszka w pewnym momencie mówi, czy ona mogłaby poprowadzić. Ja sobie myślę tak, odcinki szutrowe, bardzo niebezpieczne, bardzo łatwe do mm, strzelenia autem tak zwanego dacha, ale myślę ostatecznie nie musi szybko jechać, spróbuj.
Ja wiedziałem, że ona wyjdzie z taką inicjatywą. Wiedziałem, czułem to.
No i proszę Państwa, przesiedliśmy się i Agnieszka mówi, że nie dostaje do pedałów. Przesuń mi fotel. Fotel w samochodzie rajdowym pełen kubeł, tak zwanymi jeszcze uszami, nie da się przesunąć w tak prosty sposób. Trzeba rozkręcać śruby, cała konstrukcja, zmienić i tak dalej. To jest zabawa na dobrą pół godziny do godziny czasu. I nie ma możliwości. Więc postanowiliśmy w bardzo prosty sposób. Dwa swetry, dwa polary pod plecy. Agnieszka już jakoś do pedałów dostała. No i proszę Państwa, po dwóch przejazdach bodajże, trzeci przejazd już był taki fajny, czysty i dosyć szybki. Osiągałaś tam szybkości w granicach stu czterdziestu na godzinę nawet. Mm-hmm. Yy, bardzo bezpiecznie. I proszę Państwa, naprawdę, mimo że ja nie lubię, jak kobieta prowadzi z lewej strony, nie zawsze czuję się z, z niektórymi kobietami, oprócz mojej żony, bezpiecznie, yy, to byłem zszokowany w sensie pozytywnym, że tak se doskonale radziła z samochodem, którego w zasadzie nie zna. To jest jedno. I następna sprawa, że praktycznie no nie ma u fotela ustawionego tak, jak powinno mieć to zrobione w sposób profesjonalny. Także wielkie brawa, Agnieszka, szacun.
<laughs> Dziękuję.
Zdałaś egzamin celująco.
Brawo, Agnieszko, ode mnie też, od całej redakcji Radia Jard. Jesteśmy z ciebie naprawdę bardzo, bardzo dumni.
Ja chciałabym podziękować redakcji też za udostępnienie anteny radia, że mogliśmy zdać relację z tego wydarzenia, ale i także tobie, Marianie, jeszcze raz za to, że obdarzyłeś mnie zaufaniem. Generalnie rzecz biorąc, jestem fanką motoryzacji, za to, że mogłam wziąć udział w tym rajdzie, świetna sprawa. Tym bardziej, że wiesz, zapach w ogóle samochodu, tych spalin, opon, kiedy kamienie uderzają w karoserię, ten huk, kurz, tak, kurz w gratisie, huk, ryk silnika, to jest coś niesamowitego, no to trzeba kochać, to trzeba lubić.
Kurz miałaś w gratisie, tak?
Ja to lubiłam, bardzo lubiłam, teraz to pokochałam, zatem nie wiem jeszcze, jak ta przygoda się rozkręci, ale myślę, że na pewno progres jakiś będzie.
Jest, proszę Państwa, taka...
To jakie macie plany, jakie macie pomysły na dalszą współpracę akurat w tej materii, na tej płaszczyźnie?
Trudno mówić o jakichś planach, jeśli...
Może będziemy szkolili Agnieszkę pod kątem pilotki, ewentualnie zawodniczki?
Yy, nie, myślę, że...
Myślę, myślę, że warto w nią inwestować.
Inwestować na pewno, natomiast myślę, że bardziej sprawi jej frajdę bycie za kierownicą i uprawianie tego sportu w sposób bezpośredni niż trzymanie notatek i, i, i zapisywanie trasy. Myślę, że zdecydowanie to lepsze.
Zdecydowanie. Żadne notatki, żadne zapisywanie. W ogóle nie jestem zwolenniczką <laughs> tego typu zajęć.
Agnieszko, czyli co? Będą kolejne samochodowe Mistrzostwa Białegostoku już całkiem niedługo, to będzie rajd Niepodległości bodajże i wtedy wystąpisz już jako kierowca.
Tego nie wiem. Jeżeli zostanę zaproszona, oczywiście zaproszenie przyjmę. Nie mam jeszcze takiego samochodu, którym mogłabym sama wystartować.
Nieprawda.
Są to jakieś tam marzenia.
Mogę ci pożyczyć.
<laughs> Chyba że mi użyczysz, ewentualnie swoim mogłabym to zrobić. Natomiast bardzo chętnie podejmuję jakiekolwiek inicjatywy. No, moją pasją jest życie, zatem czy to jazda wierzchem, w siodle, czy to latanie szybowcem, czy jazda rajdówką, wszystko biorę, po prostu na klatę przyjmuję, bo kocham żyć i kocham dusić życie jak cytrynę. Poznaję dzięki temu fantastycznych ludzi e, związanych czy z motoryzacją, czy z każdym innym sportem e, i dzięki temu można to życie celebrować i, no i po prostu żyć.
A,
Żyjmy więc na całego, moi drodzy.
a czy możemy jeszcze wrócić troszeczkę na temat rajdu, powiedzieć?
Bardzo proszę.
Tak.
Zbierałem, proszę Państwa, opinie wśród zawodników w trakcie rajdu, więc opinia była bardzo pozytywna. Rajd był doskonale przygotowany, dobrze zabezpieczony, bardzo fajne odcinki. Zawodnicy bardzo chwalili te odcinki. Przypominam, że zgłosiło się trzydzieści pięć załóg, trzydzieści trzy wystartowało, no dwie niestety nie dojechały, nie wiem z jakich przyczyn, więc to jest dosyć duża ilość zawodników.
Mhm.
Chwalili, że nie ma tak zwanej dewastacji sprzętu. Czasami rajdy są poprowadzone w takich miejscach, że zawodnicy niszczą sprzęt poprzez urywanie kół na różnych dziurach, jamach, wykrotach, no przeróżne rzeczy się zdarzają w kraju. Natomiast tutaj były odcinki równe, przyczepne, tak jak zawodnicy mówili, na odwagę, czyli po prostu szybkie, bo nie sztuka, proszę Państwa, się wpisać w zakręt przy szybkości trzystu na godzinę. Sztuka się z niego wypisać, czyli wyjść z zakrętu.
Zdecydowanie tak i tutaj też mogę to potwierdzić. Piotrek zresztą jest profesjonalistą i nawet chciałabym, chciałam trochę tak odstąpić od regulaminu i nie jechać w kasku.
Mówimy o Piotrku Bogniku.
Piotr Bagniuk, tak. Chciałam nie jechać w kasku, zrezygnować z tego, no bo wiadomo, fryzura i na zdjęciach brzydko by się wyglądało, ale absolutnie nie było odstępstwa, tak więc pełen profesjonalizm, ogromny poziom i duży szacunek od nas.
Słuchajcie, rajd był udany. W takim razie jeszcze jedno pytanie na koniec, takie krótkie i krótka zapewne będzie odpowiedź. Czy to, co przeżyliście, a w szczególności ty, Agnieszko, można nazwać taką drogą do piekła, Road to Hell?
W pozytywnym znaczeniu tego słowa na pewno. Tak, zdecydowanie. Ja myślę, że z Marianem będziemy się spotykać systematycznie na antenie radia i telewizji JARD Białystok. Będziemy opowiadać Państwu o bezpiecznej podróży, o tym, jak przygotować samochód do zimy, ponieważ Marian jest nie tylko kierowcą motocyklowym, samochodowym, ale i także przedsiębiorcą, który zna się na rzeczy, na motoryzacji. Zatem wykorzystamy go trochę.
I jest związany z Bielskiem Podlaskim, gdzie Radio Jard nadaje na dziewięćdziesiąt pięć i pięć F M.
Oczywiście, proszę Państwa, będziemy to kontynuować. Akurat tak się zdarza, że w Bielsku prowadzę własny serwis samochodowy. Firma nazywa się Autotechnik, mieści się na ulicy Białostockiej osiemdziesiąt sześć.
Pozdrawiamy.
Nie boimy się żadnych napraw, robimy prawie wszystko, oprócz automatycznych skrzyń biegów.
Myślę, że robimy to w miarę profesjonalne na godziwym poziomie. Doświadczenie wyniesione z motosportu, także z wyścigów dwudziestoczterogodzinnych. Miałem to przyjemność trzy razy być szefem teamu motocyklowego w wyścigach Master of Endurance. To są najtrudniejsze wyścigi na świecie, bo wyścig trwa dobę. Dwa razy byłem na torze Le Mans we Francji, raz na torze Spa, raz na torze Magny-Cours we, także we Francji. Spa jest w Belgii. I jechaliśmy motocyklem dwadzieścia cztery godziny, to jest niesamowite. Oczywiście ja wtedy dla teamu szefowałem i te przeżycia i te doświadczenia, które w dwudziesto już letniej karierze na torach wyścigowych zebrane, także proszę Państwa się przetwarzają na system obsługi pojazdów, szczególnie system obsługi hamulców, ale o mechanice, o przygotowaniu samochodu do zimy, o pewnych trikach, które są pomocne w codziennej jeździe, chociażby zawracaniu na wąskiej ulicy, tak jak dla Agnieszki to pokazałem i powiedziałem. Będziemy o tym mówić w innych odcinkach. Myślę, że czegoś się nauczymy i coś wspólnie osiągniemy.
Myślę, że tak.
Pięknie dziękuję za to dzisiejsze spotkanie, za wyjątkową rozmowę. Pan Marian Dąbrowski, pasjonat wyścigów i rajdów z wieloletnim doświadczeniem za kierownicą i nasza redakcyjna kobieta w aucie Agnieszka Kamińska. Dziękuję za spotkanie i za tę rozmowę.
Dziękujemy bardzo, pozdrawiamy serdecznie.
Dziękujemy.
Wyruszamy.
Pozdrawiam serdecznie cały Bielsk Podlaski, moich przyjaciół.
Pozdrawiamy gorąco i wyruszamy w drogę do piekła z Chrisem Rią już za chwilę na antenie Radia Jard.